Cześć, z tej strony Ranger i witajcie w przeglądzie snapshota 19w34a. Jest to snapshot, który złapał mnie kompletnie z zaskoczenia i myślę, że nie tylko mnie, ale całą społeczność minecraftową. Nagle, bez absolutnie żadnej zapowiedzi, Mojang rozpoczął cykl deweloperski aktualizacji 1.15 i rozpoczął jak zwykle z grubej rury, bowiem w grze pojawił się nowy mob – pszczoły. Zapraszam do oglądania. Pszczoły są mobami neutralnymi i posiadają one 10 punktów życia. Pojawiają się w pobliżu gniazd. Takie gniazdo, kiedy wygeneruje się w świecie, ma szansę, że w nim znajdą się pszczoły. Więcej o gniazdach będzie później. Moby te mogą nas zaatakować wtedy, gdy my je zaatakujemy, zniszczymy ich gniazdo lub będziemy brać ich miód. Wtedy ich oczy zmienią kolor z niebieskiego na czerwony. Pszczoły zadają 1 punkt obrażeń, ale na poziomach trudności normalnym oraz trudnym będą również nadawać nam efekt zatrucia. Jeśli umrzemy od ataku pszczoły, na czacie wyświetli się wiadomość: gracz został zażądlony na śmierć. Po około 30 sekundach furia im przechodzi i już nie będą nas gonić. Jednak jeśli w trakcie swojego ataku udało im się nas urządlić, to niestety taka pszczoła po pewnym czasie umrze. Dzieje się to w następujący sposób: co 5 tików rośnie szansa, że pszczoła w danym momencie umrze. Oznacza to, że średnio po około minucie od użądlenia pszczoła utraci swoje życie. Po śmierci taki mob nie wyrzuca nic. Pszczoły możemy rozmnażać za pomocą wszystkich rodzajów kwiatów, również kiedy trzymamy jakiś kwiatek w ręce, będą one za nami podążać. Nie jest to jednak ich jedyne zachowanie związane z kwiatkami, ponieważ będą one podróżować do kwiatów i zbierać z nich nektar. Zbieranie nektaru wygląda w następujący sposób. Pszczoła podlatuje do jakiegoś kwiatka, lata wokół niego przez chwilę, no i wtedy już ma ten nektar zebrany. Gdy taki nektar już zbierze, to wtedy jest to oznaczone przez zmianę tekstury. Na jej tylnej części odwłoka będzie widoczny pyłek. Również w trakcie lotu takiej pszczoły pod nią będą spadać takie cząsteczki pyłku i gdy taki pyłek spadnie na uprawy, spowoduje on, że będą one rosły szybciej. Podobnie jak bone meal, tylko że znacznie, znacznie rzadziej, no i znacznie mniejszym stopniu. Po zebraniu nektaru pszczoły będą wracać do gniazda. I teraz zajmijmy się pierwszym, nie jedynym, z nowych bloków w tym snapshocie. Gniazda pojawiają się pod drzewami na biomach równinnych oraz w kwiatkowym lesie. Tutaj taka ciekawostka, jeśli wyrośniemy drzewo, brzozę lub dąb z sadzonki, to gniazdo pszczół może się na nim pojawić. Każda pszczoła ma swoje gniazdo. System ten działa podobnie jak bloki pracy wieśniaków od 1.14. Jeśli pszczoła nie ma takiego domu, będzie ona się błąkać, aż je znajdzie, lecz jeśli ma, będzie do niego wracać w deszczu oraz w nocy, a także, tak jak już mówiłem, po zebraniu pyłku czy też nektaru z kwiatów, I również losowo w ciągu dnia, jeśli nie znajdzie żadnego kwiatka, z którego mogłaby zebrać nektar. Warto tutaj wspomnieć, że wracanie w deszczu oraz w nocy nie za bardzo działa w tym snapshocie. W gnieździe mogą być tylko 3 pszczoły naraz, ale więcej może mieć je ustawione jako swój dom. Pszczoły, tak jak już mówiłem, zbierają nektar z kwiatków, a gdy to zrobią, wracają z nim do gniazda. Jeśli wejdą do środka, to poziom miodu gniazda będzie się zwiększał. Oprócz tego w środku gniazda pszczoły losowo przekazują sobie informacje o kwiatkach, co powoduje to, że tak jak w prawdziwym życiu, pszczoły z jednego gniazda latają do tych samych kwiatów. Wracając do kwestii miodu, maksymalny jego poziom w gnieździe wynosi 5. Wtedy, kiedy on zostanie osiągnięty, zmieni się tekstura gniazda, będzie ono takie wypełnione miodem. Jeśli poziom miodu wynosi co najmniej 3, za pomocą nożyc możemy uzyskać 3 nowe przedmioty, 3 plastry miodu. Również za pomocą butelek możemy także zebrać miód. Na razie nie jest to jednak uzależnione od ilości miodu w gnieździe. Butelki z miodem po wypiciu dają nam 6 punktów głodu, możemy je także przerobić na 3 sztuki cukru. Warto tutaj jeszcze wspomnieć o tym, że jeśli pszczoły są w gnieździe w trakcie zbierania miodu lub plastrów miodu, staną się agresywne, chyba że pod tym gniazdem umieścimy ognisko. Ostatnią rzeczą odnośnie gniazd jest to, że za pomocą narzędzia z Silk Touchem możemy zebrać gniazdo razem z pszczołami, które są w środku. Drugim nowym blokiem dodanym w tym snapshocie jest ul. Tworzymy go analogicznie do półki z książkami, z tym, że zamiast książek używamy 3 plastrów miodu. Jego mechanika jest dokładnie taka sama jak gniazda, z jedną różnicą: nie potrzebujemy do zebrania takiego ula narzędzia z Silk Touchem, możemy to zrobić dowolnym narzędziem. To jednak nie wszystko, co pojawiło się w tej wersji, ponieważ od teraz dispensery mogą wypełniać puste butelki wodą lub miodem z ula, wtedy kiedy są skierowane w stronę takiego bloku, czy też wody, czy też właśnie ula lub gniazda. Jest to niesamowicie istotna zmiana w kontekście tworzenia automatycznych systemów tworzących mikstury, ponieważ od teraz będziemy mogli tylko umieszczać puste butelki, nie będziemy musieli ich napełniać sami wodą, więc na pewno będą one zupełnie inne. I na koniec jeszcze dwie ciekawostki związane z tym, co może pojawić się w następnych snapshotach. Wypicie butelki z miodem daje nam czasami efekt bez efektu, widoczny jest efekt cząsteczek, ale nie mamy nic podpisanego, nie da się też tego pozbyć za pomocą mleka, więc być może zostanie dodany jakiś nowy efekt w późniejszych wersjach. W plikach gry znaleziono także tekstury bloku pszczelego wosku oraz teksturę skrystalizowanego miodu, więc można już zdecydowanie z pewnością założyć, że te przedmioty, bloki czy też itemy pojawią się w następnych snapshotach. I jeśli chodzi o tę wersję, to by było na tyle. Wybaczcie, że przegląd jest tak późno, ale tak jak mówiłem, kompletnie nie spodziewałem się, że snapshot dzisiaj się ukaże.
Jednak jeśli mimo tego film Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę, no i zasubskrybować mojego kanału, jeśli chcesz być na bieżąco. Do zobaczenia następnym razem i cześć!